Wymyśl jakiś następny test taki, żeby było coś dobrego, wiesz?
Pomyślę, no.
Tylko co tutaj pomyśleć?
Bo to, no właśnie.
Może widzowie mają jakiś patent.
Patent, no. Trzeba by się widzów zapytać, tylko ostatnio jak się zapytaliśmy, to chyba nikt do końca nie dotrwał.
Aha. Będziemy się pytać na początku teraz.
<laughs> Teraz się na początku, no.
Może wrzuć to na początku. Wrzuć na początku.
Wrzucę to na początku, no. Dzień dobry, dzień dobry, Krzysztof Rapanujo Bobylowski się kłania, witajcie, witajcie serdecznie na naszym kanale. Jestem z Wiesią, cześć Wiesiu.
Siema.
Dzisiaj taki szybki dosyć vlog, zrobimy test holenderskich dropów.
Zaraz je zobaczycie.
Zaraz je zobaczymy.
Ale
Wchodzimy do Jumbo i tam coś wybierzemy.
Jumbo? Dla was. A potem to przetestujemy. Nie wiem, czy to będzie takie przyjemne, chociaż może się zaskoczymy.
A potem to przez... Może się zaskoczymy.
To co, lecimy do środka?
Lecimy do środka.
Dawaj.
Aha, Wiesia przyłapana na...
O! <laughs>
<laughs> Wiesiu, nie bój się. Tutaj mamy dropy, które zaraz sobie poszukamy coś, wybierzemy różne smaki.
Nawet nie wiedzieliśmy, gdzie stoją. Nigdy człowiek tego nie kupował chyba.
Tak szczerze powiedziawszy. No nie oszukujmy się, to nie nasze polskie smaki.
Nie nasze przysmaki.
My sobie wybieramy i... No i zaraz test.
I zaraz będzie degustacja. Czujesz ten zapach?
No właśnie czuję i właśnie nie jest korzystny to zapach, powiem Ci, Wiesiu. Otworzyliśmy nasze wszystkie dropy, jak widzicie.
Tak. Tutaj jeszcze jedna paczka.
Tak jest.
Powiem ci, że ja mam pusty żołądek, nie wiem, co się będzie działo.
Mam nadzieję, że damy radę, bo ja też mam pusty właśnie, a jak coś, to kolka jest przygotowana.
Mhm. Okej, leży tutaj faktycznie, szybko się otworzy.
Także zaczynamy od, jak widzicie, zachte, żółte drop, czyli słodkie dropy lukrecjowe, takie miękkie, standardowe dropy holenderskie.
Takie miękkie, miękkie.
Przysmak holenderski. Wiesiu, częstuj się.
Okej, zaczynamy.
Smacznego. Nie wiem, czy mogę powiedzieć, ale mówię. Jedziemy.
Te słodkie są w miarę okej, bo już kiedyś jadła. No.
Zresztą mój pierwszy kontakt właśnie z tymi dropami to dosłownie wziąłem do ust i chciało mi się wymiotować.
A? O matko.
<laughs> To był pierwszy kontakt.
Powiem ci, moja mama na przykład, ona lubi dropy. Zje wszystko i nawet dropy. Nie wiem. Bo...
A ja właśnie z polskim za bardzo nie znam.
Nie?
A nie, Maćka, pozdrawiamy Maćka. Maciek <laughs> nauczył się jeść dropów, no.
Ej, Maciek je dropy? Jo! Żartujesz? Nie wiedziałam.
Pozdrawiamy Maćka.
To jak zostanie, to mu damy, nie?
<laughs> To mu damy.
<laughs>
No dobra, spoko, no spoko.
Spoko, te są spoko. Miękkie, czarne dropy, żółty zachty drop, spoko.
Tak, spoko. Nie wiem, czy możemy powiedzieć, że polecamy, ale jak już ktoś jest parę lat w Holandii, to na pewno da radę to zjeść.
Tak, a jak ktoś chce po prostu posmakować, to niech spróbuje i sam oceni.
I lecimy z kolejną paczką.
Kolejną. Okej, to w które lecimy?
Może teraz miodowe. Honing drop.
Tak? To też są słodkie, nie?
Tak.
Tych nigdy nie jadłam. Ty?
Dobra, to jedziemy.
Jedziemy. Wiesz, młody?
Nie taki młody, nie? Ale dobra, Wiesiu, częstuj się.
No nie wiem, nie pokazywałeś dokumentów. <laughs> Czekaj, co to jest? Jaki tam smak?
No, ten <laughs> miodowy.
Honig drop, miodowy. Miodowy, miękki i słodki.
Tak.
No spoko.
Dwa mi się wzięło, to wezmę dwa.
Dobrze, mi jeden się wziął. O.
Ryzyk fizyk, jak to się mówiło kiedyś.
Cyk. Dobra, ciachamy.
Jedziemy. Mm.
A są miękkie, ale takie twardsze.
O kurczę, twardsze. Twardsze, dużo twardsze. Miękkie, ale twardsze.
Powiem ci, nie wiem.
Powiem
Chociaż tak w miarę gryzienia,
ci takie neutralne, powiem ci. Bardziej miodek wchodzi ładnie w usta <laughs> i bym powiedział, że nawet mi bardziej smakują niż tamte klasyczne.
fajny ten miodek tak. Mhm. Fajny posmak faktycznie tego miodu mają.
Mhm.
I to jest fajne. Zeżarłeś już dwa? Czy jeszcze gryziesz?
Ja właśnie gryzie, nie?
Aha, myślałam, że już łykłeś.
No gryzie, gryzie. Gryzie chłopak, bo nie może pogryźć. <laughs>
Może żeby ci ta sztuczna szczęka nie wyleciała.
Poszła.
Ciekawe, jakby te Maćkowi smakowały, nie?
Nie, na pewno, tak mi się wydaje.
Co? Zjechały? Maciek, myślimy o tobie teraz.
No ale chociaż ten końcowy posmak już mi nie smakuje. Jak tak żułem, to było dobrze, a jak już połykam, to już nie. Nie wiem.
Jak połykam, to tak jakbym, nie wiem, rolkę papieru taką pogryzioną połykam. <laughs> Chociaż nie zdarzyło mi się, nie zna tego.
Kurde.
<laughs>
Kolka zaraz się otworzy, kolka się otworzy.
Skąd te porównanie, to nie wiem. No dobra.
No. Dobra, Wiesiu, prawie pogryzłem.
Spoko.
Zostało mi gdzieś <laughs> w szczelinach zębów, ale mam nadzieję, że zaraz wyjdzie.
To na później.
To na później, dobre, dobre.
Powiem.
Dobra, jedziemy z kolejnymi dropami Zakkenrollers Zout Salmiak. Co by to miało nie znaczyć, to pewnie coś znaczy.
Salmiak. Lukrecja z salmiakiem. Holendrzy często to gryzą sobie, łykają sobie, jak gdzieś są przeziębieni, gardło boli, kaszlą, to mój mąż na przykład potrafi też właśnie kupić sobie takie coś i z salmiakiem, lukrecja z salmiakiem, okej.
No właśnie. Mhm. No to próbujemy. Tak, okej.
I są to słone już, czyli to już nie są słodkie.
Tak.
Trochę się boję, już szykuję tą kolę chyba.
<laughs> Słodką, no.
Dobra, tak one wyglądają. Ty masz czarnego, ja mam takie inne.
Tak. No, takie jakieś różnokolorowe, no.
Okej. No dobra, kurczę, trochę się boję.
Dobra. Dobra, no, jedziemy.
Ale zjem.
Mm? Mm.
Nie, no to już...
No takie, nie wiem do czego to przyrównać nawet.
Nie, no nie, no po tych kilku latach faktycznie trochę się człowiek przyzwyczaił do tych smaków.
Nie wiem, nie kupiłam się to dla...
Ale to
Tak, żeby sobie pociąciać, to bym z tego nie kupiła.
no, pociąciać to nie. Słodkie, muszę powiedzieć, że mi bardziej smakowało niż to. Nie, takie
Nie wiem, czym to na wierzchu posypane jest. Solą? To sól jest?
chyba słód.
Fu, powiem ci, niedobre.
Kurczę. Dobra. <laughs> No, dobra, jedźmy szybciej, bo chyba nie dotrwamy do czwartej paczki.
<laughs>
No to jedziemy z kolejną paczką.
O matko. Nie.
I ostatnia paczunia <laughs> zarąbistych dropów.
Już mam lekkie obawy nadal.
Zachzał, znowu <laughs> zostajemy przy słonym.
Słonych. Mhm.
Przy słonych, Wiesiu, częstuj się.
No, dzięki. Nie wiem, czy to tak... Kurczę, no dwa. Ale już dotknęłam, to teraz to będzie chyba ta...
To nie, jak już dotknięty, to musi zostać w ręce. <laughs> I musi do buzi.
Ale muszę to też do buzi wziąć obydwa? Okej.
Zaczekaj, Wiesiu, to może tutaj troszeczkę nagramy, jak ty bierzesz do buzi i... <laughs>
No jak będę od roweru. Jadła, ale z takim posmakiem. Ło.
Wiesiu, może przejmij kamerę, to też mnie nagrasz jak ten, jak biorę tego dropeczka.
No dajesz. Ciekawe, czy ci będzie smakować. No, jakie są doznania? Gryź to teraz, bo weź to pogryź, bo tam, że sobie tam
Delikatnie mniej słone <laughs> jak tamte słone, ale niedobre.
Ale...
Te chyba są najgorsze, co?
Fu. Naprawdę.
Wiesiu? Nie wiem, albo po tych czterech może, wiesz, może po tych czterech jest teraz problem z tymi ostatnimi.
Ja to zjem, ale wiesz co... Wiesz co, ja to... Wiesz co, tak zjem, bo nie będę ci pluć w aucie. Ale po prostu ciężko mi to idzie. To już są naprawdę takie... To zrobię też dla widza.
<laughs> Jak to się mówi, kurczę, staropolskie przysłowie mówi, kuj dropa póki gorące.
No chyba tak. Ojoj, ciężko wchodzą, co?
O, ciężko, no.
Ja wiesz co, ja sobie otworzę.
Nie, te...
Mogę sobie już kolę otworzyć, proszę.
Możesz.
Chyba.
Wiesz, a gdzie moja kola? Zgubiłem kolę.
Tu.
O, jest. Ja cię dziękuję ci, panie, za twe hojne dary.
Nie. Słuchaj.
Mamy kolę na szczęście, ale wiedzieliśmy, co nas czeka, tak?
To już.
Wiedzieliśmy.
Dobrze, że ten najgorszy chyba na koniec zostawiliśmy, co?
No.
Bo na początku to było, to nam się nie chciało jeść. Kurczę, teraz to w zęby powłaziło. Tak, to wiesz, przed chwilą, wiesz.
No. Żeby to nie wychodziło przez kilka następnych dni.
Przepraszam, ale ja musiałam sobie trochę pogrzebać w zębie, bo
No. Żeby to nie wychodziło przez kilka następnych dni. No, zdrowie.
w poniedziałek, wiesz, praca, a tutaj z zęba wlatuje <laughs> ta czarna maź.
Zdrowie. Nie. Pijmy to nie i kończymy, Wiesiu. Naprawdę, kurczę, trochę źle się poczułem.
Ja muszę pojechać do domu i muszę do toalety chyba, wiesz? Nie wiem, czy to...
No, naprawdę,
Niedobre, no mi nie, tak nie smakowały.
te dwie pierwsze paczki, ok.
To tak,
Jakoś poszło.
słodkie tak, co nie? Ale te słone, to trzeba mieć żołądek przygotowany, podniebienie.
Tak, słodkie tak, słone nie wiem. Nie, w ogóle mi nie podeszły.
No wiadomo, jak człowiek głodny, to zje, co nie?
Dokładnie.
No ale już nie przesadzajmy.
To zjem. <laughs>
<laughs> Nie.
Znaczy nie, no to nie.
Zdecydowanie mogę powiedzieć, że nie polecam. No przykro mi bardzo dla producentów tego, no ale mam nadzieję, że to...
Nie, nie polecamy. Ale
No jak ktoś lubi, no przyjedźcie, spróbujcie i ocenicie sami, nie?
jak jesteście w Holandii, to oczywiście No spróbujcie, jakąś małą paczuszkę sobie kupcie po prostu i potem rozdzielcie wszystkich w domu.
Po prostu, żebyś tak.
<laughs> Rozdzielcie wszystkich w domu i może <laughs> i może paczka zejdzie.
No może komuś posmakuje, bo to... No może, wiesz, pieniądze nie pójdą w błoto, nie jak to powiedział, co nie?
No, dokładnie. Także Wiesiu, my powolutku się żegnamy.
No.
Była ze mną Wiesia i Krzysztof Rapanujo Bobrowski.
Siemano, pa. To co, łyknij sobie tej kolki troszeczkę, weź, podaj rękę i pijemy tą kolę.
Tak. Pijemy tą kolkę, żegnamy się. Na razie. Cześć.
Hej. Tylko nie beknęła. Ty nagrywasz jeszcze?
Jeszcze nagrywa się, no. <laughs>
<laughs>
To się wytnie, to się wytnie.
To się wytnie.
<laughs> Chyba, wiesz, jak wrócę do domu, chyba rumianek wypiję, wiesz?
Najgorsze jest to, słuchaj.
<laughs>
<laughs>